Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś kontynuujemy serię, która dotyczy coworkingu, czyli ile kosztuje wynajęcie takich miejsc coworkingowych na Bali. Nagrałam dużo materiału, bo odwiedziłam aż siedem miejsc, dlatego cały materiał musiałam podzielić na dwie części i dziś zapraszam Was na część drugą. Część pierwsza będzie podlinkowana w opisie filmu. Życzę Wam miłego oglądania. Teraz szukamy kolejnego miejsca, które nazywa się Outpost i właśnie znaleźliśmy Outpost Co-Living, czyli to pewnie będzie takie, taki ala hostel. Zobaczymy, czy to tutaj jest e, ten um, coworkingowe, to coworkingowe miejsce, czy nie, bo czasami szaleje Google Maps. I ciekawa jestem, bo do tej pory wszystkie miejsca, które odwiedzaliśmy, wyglądają zupełnie inaczej, mają kompletnie inny klimat, więc e, zobaczymy, co teraz nas czeka i jakie będą ceny. To możemy się spytać, gdzie jest. Dobra, to nie jest chyba coworking, to jest raczej hostel jakiś, ale wygląda ładnie. Zobaczcie, tak wyglądają hostele na Bali. Troszeczkę lepiej niż takie hotele gdzieś europejskie, co nie? To w zasadzie pewnie będzie nazwane guest house'em, ale hostele wyglądają tutaj dosyć podobnie, że jest taki komunalny basen, em, takie pokoiki z prywatnymi łazienkami.
Miles if I could run with you.
Nie będzie?
And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna say.
Przerwa na... Nie bój się, nie będziecie widać. Przerwa na mrożoną kawę, tfu, herbatę. Zdekoncentrował mnie mój asystent, się teraz pomyliłam. E, chciałam powiedzieć, że dzisiaj tak dramatycznie gorący dzień, ale sprawdziłam temperaturę trzydzieści jeden stopni, więc czy tak dramatycznie jest, to nie wiem. Wilgotność znowu skoczyła do góry, więc jest tak, wiecie, tak jak wam mówiłam, że tak jak w saunie by się chodziło. No, ale ja tu nie narzekam, bo przeprowadziłam się tutaj dlatego, że lubię, jak jest ciepło, natomiast trzeba było sobie zrobić przerwę. Ja czasami jak się w coś wkręcę i mam jakąś misję, typu tak jak dzisiaj właśnie sprawdzanie tych miejsc coworkingowych, to zapominam pić, zapominam e, jakoś się schłodzić. W Tajlandii tak miałam, jeżeli oglądaliście moje vlogi z Tajlandii. E, jeżeli nie oglądaliście, to gdzieś tutaj się pojawi taka karta, to was przerzucę do playlisty, bo tam całkiem spoko, jestem bardzo zadowolona z tych filmów, które nagrałam. To w Tajlandii miałam tak, że po trzech dniach nagrywania w Bangkoku ja sobie przygotowałam scenariusze w ogóle do odcinków, bardzo dużo czytałam przed przylotem i bardzo ambitnie podeszłam do tematu i się tak przegrzałam, że jak jechałam, jak zbierałam się, żeby pojechać pociągiem nocnym tam na południe kraju, żeby dostać się na wyspy, to Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że miałam jakieś początki udaru. W sensie nie udaru, Boże, tylko przegrzania. To jest dosyć niebezpieczna sytuacja, także dobrze jest pamiętać właśnie w takich gorąc-, o takich gorących dniach, żeby się nawodnić. Niedługo będzie ciepło w Polsce, także ja wam przypominam. W ogóle też fajna sprawa, że to nie jest plastik. Na Bali jest bardzo dużo słomek zrobionych z różnych materiałów. To akurat nie jest ryżowa słomka, ale są też ryżowe słomki i one są dosyć zabawne, bo jak się bardzo wolno pije drink, to ona się zaczyna roztapiać na samej górze. Ale to dobrze, bo przynajmniej jest mniej plastiku. E, jesteśmy tuż obok w ogóle kolejnego miejsca, do którego zmierzamy. Teraz przed sobą widzę nawet taką chorągiewkę z nazwą, więc zaraz ta, zaraz tam wchodzimy. To miejsce nazywa się Outpost i zobaczymy, co ciekawego tam się kryje za drzwiami.
You got that something that can't be seen. You got that one thing that's hard to come by. It's not your styling, it's not your jeans. No, what you got is deeper within. And your friends don't even know what you got. They just hang with you 'cause you earn a lot. You should lose them all and start hanging with me. 'Cause I'm the only one who can see. I don't need your dreamy eyes, your dreamy eyes, no. I don't need your pretty smile, your pretty smile, no. I just want your perfect mind, your perfect mind, yeah. That's all I really need. The things you're saying, it blows my mind. The way you're thinking, it's hard to keep up. You got that beauty and all the brain. Yeah, what you got is deeper within. And your friends don't even know what you got. They just hang with you 'cause you earn a lot.
Zobaczcie, w tym miejscu ceny są standardowe. Za nielimitowany cały miesiąc dwa miliony siedemset, za siedemdziesiąt godzin milion sześćset, to drożej, bo tamte poprzednie miejsca miały sto godzin, z tego co pamiętam, a nie siedemdziesiąt. No dobra, no to to miejsce powiem wam tak. Y, ogólnie na Bali to prawie wszystko jest ładne, więc to wygląda spoko, bo tak trochę bardziej industrialnie. Tutaj jest jeszcze taka, y, taki taras, gdzie można sobie usiąść. Strasznie gorąco tutaj jest, w ogóle wam powiem. Są prywatne pokoje, nie ma sali konferencyjnej dużej, tylko są takie dw-, takie pomieszczenia do dzwonienia na Skype'ie. E, ceny są tak jak w innych miejscach, troszeczkę nawet drożej. Na mnie to miejsce jakiegoś takiego wrażenia wow nie zrobiło w porównaniu z tymi miejscami, w których byliśmy. Jest tutaj ładnie, jest spoko, niczego w zasadzie nie brakuje. Jest też miejsce tak jak wszędzie, żeby zrobić sobie kawę, herbatę, także też spoko. Ale wydaje mi się, że to raczej nie jest miejsce, które wybierzemy i to miejsce również nie jest otwarte przez dwadzieścia cztery godziny, tylko zamyka się o godzinie dziesiątej, Więc automatycznie odpada. Odwiedzimy jeszcze dwa miejsca i to będzie na dzisiaj tyle, dlatego że oboje musimy popracować i czas nas goni, bo mamy dużo do zrobienia jeszcze. Dlatego że jest piątek, a w sobotę jedziemy do Ubud na dwa dni. I teraz uh, hi!
Hi. I'm come from Outpost Coworking.
<laughs>
Very good place here.
Very nice place. I was filming a little bit. Yeah, I'm gonna tag everything.
Thank you.
<laughs> Thank you. E, Słuchajcie, to teraz pojedziemy jeszcze w dwa miejsca, dlatego że nie będzie czasu na więcej. I pojedziemy teraz do Finns Recreation Club i to jest takie miejsce, które właścicielem jest w ogóle Australijczyk i oni mają taki duży beach bar na plaży, która nazywa się Berawa i on się nazywa Fins. Fins albo Finn? Fins. Chyba Fins, bo jest jeszcze w Uluwatu jest taki beach bar, który się nazywa Single Fin i zawsze mi się myli, ale dobra, to będzie Fins. I oni mają właśnie i beach bar, i taki cały kompleks, gdzie jest Recreation Club, jak nazwa sama wskazuje. I tam jest wielki basen, można grać w tenisa. Jest dużo różnych rzeczy i tam jest właśnie też miejsce coworkingowe, więc pojedziemy. Ja sama jestem ciekawa, jak to wygląda. Na zewnątrz widziałam, że są takie wielkie zjeżdżalnie. Wygląda to trochę jak park wodny. Myślę, że będzie ciekawie. W ogóle sama się cieszę, że dzisiaj te miejsce odwiedzam, ale tam może być drogo. Chociaż kto wie, zobaczymy za chwilę. To jest ciekawe. No powiem wam, że to miejsce to jest takie grubo na wypasie, naprawdę. Zaraz wam opowiem trochę więcej, wchodzimy do kolejnego pomieszczenia.
Remember time. Remember time.
To miejsce jest gigantyczne i jak się tutaj przyjdzie kupić e, membership do tego coworking miejsca. Thank you. Good afternoon. To jak się tutaj e, kupuje właśnie do tego coworka, to jest też dostęp od razu do siłowni. Hi, how are you? Więc jest dostęp do siłowni, do tego wszystkiego, co pewnie w międzyczasie Wam pokazywałam. A tutaj jest jeszcze, uwaga, uwaga, bo to jest w ogóle hit. Park wodny. <laughs> Tego się nie spodziewałam.
Obejrzeliśmy już całe miejsce i mam sporo wniosków. Po pierwsze, to, to miejsce przypomina mi bardzo Singapur. Właśnie to powiedziałam dosłownie chyba z jakieś dziesięć sekund temu. I jest chodnik oddzielony pasem zieleni. E, wiecie, co jest pięknie. Budynek jest w ogóle bardzo ładny, jest w takim stylu kolonialnym troszeczkę. Jest bardzo duży. W podziemiach jest nie sauna, tylko spa, więc tam są jakieś pokoje do masażu. Oczywiście za spa trzeba dodatkowo płacić, ale jak się tutaj wykupi e, kartę członkowską, właśnie membership to jest karta członkowska, przypomniałam sobie, jak to się mówi, bo się zastanawiałam. Jak się wykupi kartę członkowską, to jest pięćdziesiąt procent zniżki, jest ogólnie dużo zniżek, bo ta cała sieć, której należy między innymi to miejsce, ma kluby jakieś różne i tak dalej, więc jest czterdzieści procent, pięćdziesiąt procent i tak dalej. E, aczkolwiek powiem Wam tak, na przykład bary wyglądają tutaj bardzo ładnie. Basen jest bardzo ładny, park wodny jest super, ale park wodny właśnie się dowiedziałam, że jest otwarty tylko w weekendy, jakby co. Natomiast siłownię wolę bardziej naszą. Przyjemniej mi się, jakoś tak, jakoś, nie wiem, jest bardziej prywatnie, mam takie wrażenie. Można się chyba bardziej skupić trochę na ćwiczeniach. Ta siłownia tutaj była w kwadracie, więc każdy siebie widział. Nie była wcale zła, ani nic z, z tych rzeczy, natomiast moja mi się bardziej podoba. Jeżeli chodzi o pie-, miejsce coworkingowe, to też było jakieś takie... No nie miałam takiej myśli, że pomyślałam sobie, tutaj chciałabym pracować. A ja takie myśli mam często również w kawiarniach w ogóle, więc tutaj tego kompletnie nie poczułam. Em, no i raczej się nie zdecydujemy, ale słuchajcie, bo w ogóle jest duże zaskoczenie, dlatego że jest dość, e, dobry deal. Bo jeżeli wykupi się dostęp, jeżeli ku-, wykupi się kartę na trzy miesiące z góry, to za to wszystko, co tutaj jest, czyli dostęp do basenu, zjeżdżalnie, oczywiście w barze trzeba płacić oddzielnie i tak dalej, no to jest oczywista sprawa, ale za siłownię, za te wszystkie jakieś tam korty, nie korty, różne rzeczy, płaci się milion osiemset miesięcznie. I w tym jest też miejsce coworkingowe. A jak my chodziliśmy do, e, teraz tych innych miejscówek, to tam za samo miejsce do pracy płaciło się chyba milion siedemset czy nawet dwa miliony, gdzieś tutaj napiszę, bo już mi się teraz miesz-, mieszają ceny. Więc ogólnie jest taniej niż, e, w innych miejscach było za miejsce samo coworkingowe. A tutaj jeszcze dochodzi siłownia i te wszystkie jakieś tam bonusy. Także ja myślałam w ogóle, że tutaj są jakieś zabu-, że będą jakieś zabójcze ceny, wiecie, trzy razy drożej i tak dalej. Nie, nie jest wcale tak drogo, aczkolwiek, yy, na razie Dojo, czyli to drugie miejsce, w którym byliśmy, zdecydowanie wygrywa. Tutaj raczej nie będziemy, e, chodzić, chyba że na jakąś herbatę albo kawę mrożoną. No i też jest problem, że zamykają, e, miejsce coworkingowe o ósmej wieczorem. To jest w ogóle hit. Siłownia jest, e, jeszcze dłużej otwarta, ale, e, można pracować tylko do ósmej, więc, e, no niestety miejsce odpada. Jedziemy teraz do ostatniego.
I zajebiście gorąco jest naprawdę. Teraz już w ogóle słońce na mnie tak z góry pada, więc więcej na pewno już dzisiaj nie obejrzymy miejscówek, bo to jest wyczerpujące zadanie, muszę Wam powiedzieć. No a poza tym mówiłam Wam, że dużo jeszcze roboty, także nie pamiętam, jak się nazywa to ostatnie miejsce, do którego jedziemy. Sprawdzę za chwilę w moich notatkach. Podpiszę je oczywiście i zaraz się tam zobaczymy. Do zobaczenia.
Remember the time. Remember.
Dojechaliśmy do ostatniego miejsca, które nazywa się Living Food Lab i zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Jesteśmy na całkiem zielonej i przyjemnej uliczce, a tam tuż za nami jest ten Finns Recreation Club, w którym przed chwilą byliśmy.
Lightning strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way. And so
Jesteśmy w ostatnim miejscu, tak jak Wam wspominałam, i jest tu zupełnie inaczej. Okazuje się, że to miejsce, do którego przyjechaliśmy, to jest po prostu restauracja. Ja o tej restauracji słyszałam i teraz tam za mną gdzieś otwierają drzwi, tam jest kuchnia. Powiem Wam, że niesamowicie tutaj pachnie. Ja nie wiem, co oni gotują. Nie wiem, znam ten zapach skądś, ale ciężko jest mi teraz odgadnąć. Natomiast pachnie naprawdę super, więc wydaje mi się, że przyjdziemy tutaj zjeść. Ale jeżeli chodzi o miejsce do pracy, to po prostu nie ma tutaj czegoś takiego, że są jakieś sale konferencyjne albo jakieś pokoje do rozmowy na Skype'ie czy coś w ten deseń. Tylko tutaj wszędzie dookoła są na górze, są takie stoliki, przy których sobie można usiąść, są kontakty. Więc to też jest fajna opcja, jeżeli ktoś, no nie wiem, chce pracować poza domem, a nie potrzebuje takich prywatnych pokoi. Natomiast to na pewno nie jest coś, czego my szukamy. I wychodzi na to, że chyba dojo spełnia wszystkie wymagania, <laughs> jakie były postawione. Aż ja sama będę miała ochotę tam kilka razy się wybrać i też może trochę popracować albo jakieś zdjęcia porobić, bo tam jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Tutaj jest ten coworking, co nie? Tam te stoliki, co można sobie usiąść, a tutaj ja myślałam najpierw, że to jest jakaś taka tablica do, dla ludzi, którzy tutaj przychodzą popracować, a to jest nie, to jest taka organizacyjna chyba dla ludzi, którzy pracują, a tutaj jest kuchnia. Hello! <laughs> Mam nadzieję, że nikt nie będzie mi miał za złe, że nagrywam, ale to jest w ogóle super opcja, że wszystko widać, jak tutaj um, gotują. Ja lubię takie sprawy, bo wiadomo, że przynajmniej jest czysto, na pewno higienicznie i nic złego się nie dzieje w kuchni. I jesteśmy na pierwszym piętrze. Jesteśmy teraz w miejscowości, która nazywa się Berawa.
Ostatnie miejsce już za nami i nagram podsumowanie z domu, bo się trochę przegrzałam, jeszcze teraz sobie wzięliśmy zimną wodę, ale ciężko jest mi zebrać trochę myśli. Natomiast tutaj, do tego miejsca, a to jest chyba wegetariańskie, to jest w ogóle wegańskie chyba miejsce, no. O, super, ja nie, nie słysz-, niby słyszałam o nim, ale nigdy nie byłam tutaj. Więc tutaj na pewno wrócimy. Tak przyjemnie jest, zobaczcie, taki w ogóle klimacik, jeżeli chodzi o stoliki na dole. I wybaczcie, teraz będzie mi się trzęsła kamera, dlatego że nie wzięłam mojej właściwej, niestety, jak nagrywam. Postaram się wystabilizować trochę ten ekran, bo on będzie stabilny, jak nagrywam z drugiej kamerki, a nie w trybie selfie, także sorry. E, tak, wracam do domu i zrobimy podsumowanie tych miejsc do pracy, ale fajny dzień dzisiaj, takie przygody, odkrywamy nowe miejsca, zwiedzamy nowe e, rejony. Ja na przykład w tym Finns Recreation Club nigdy nie byłam, a słyszałam o tym miejscu od dawna. E, I co, po dwóch latach nareszcie udało mi się odwiedzić, także spoko i do zobaczenia na chacie. Dojechałam już do domu, napiłam się szejka domowego, zdrowego, zimnego przede wszystkim, bo naprawdę to był dosyć długi dzień, ale i tak było naprawdę bardzo spoko, bo odwiedziliśmy chyba sześć miejsc, przepraszam, siedem miejsc nawet, siedem miejsc odwiedziliśmy i wyrobiliśmy się tak, Siłow-, z siłowni wyszliśmy o godzinie dziewiątej, teraz jest godzina druga dwadzieścia, ale ja sobie tak dwadzieścia minut odpoczęłam, więc liczmy, że wróciłam o drugiej. Więc od dziewiątej do drugiej mamy trzy pięć godzin. W pie-, w ciągu pięciu godzin udało nam się odwiedzić siedem miejsc coworkingowych. To jest całkiem niezły wynik moim zdaniem. I fajne miejsce, naprawdę bardzo fajne miejsce i wcale mnie to nie zaskoczyło, dlatego że na Bali mieszka dużo digital nomads, tak jak Wam wspominałam. I tak jak pytacie się, czy można tutaj po prostu przyjechać na Bali i znaleźć pracę. Słuchajcie, ja bym nie radziła, nie słyszałam jeszcze o takim przy-, przypadku. Niektóre osoby, niektórym osobom udaje się znaleźć pracę jako nauczyciela angielskiego, ale to też albo trzeba być native'em, albo spe-, trzeba mieć specjalny certyfikat. Natomiast, e, zazwyczaj to wygląda w ten sposób, że jest część ekspatów, którzy przyjeżdżają tutaj do pracy, natomiast oni tę pracę mają już wcześniej załatwioną i oni już przyjeżdżają na wizach pracowniczych. I mają tutaj, wiecie, wszystko dograne i tak dalej, nie szukają raczej na miejscu pracy. Ewentualnie przyjeżdżają tutaj jeszcze też inwestorzy i oni wtedy prowadzą jakieś rozmowy biznesowe i tak dalej, ale to dotyczy czegoś zupełnie innego. I jest duża część takich ludzi, którzy pracują zdalnie. Mogą pracować z każdego miejsca na świecie. Teraz z tego, co rozmawiałam ze znajomymi, to największa ilość osób zajmuje się marketingiem online. I to naprawdę bardzo dużo osób tutaj wykonuje. No i dlatego te miejsca coworkingowe są tak bardzo popularne. Jak mogliście zobaczyć, w prawie każdym miejscu był basen i były takie fajne rozwiązania, które są na Bali, takie, takie typowe balijskie, wiecie, taki standard, można by powiedzieć, balijski.
Z ciekawości sprawdziłam teraz ceny takich miejsc do pracy w Warszawie. I oczywiście poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli coś jest źle, ale zobaczyłam, że te ceny wahają się od pięciuset złotych do tysiąca pięciuset za miesiąc. Także Bali wypada tanio. W porównaniu do tego, co ma do zaoferowania, to nie spodziewałam się, że Warszawa jest tak droga. Naprawdę nie spodziewałam się. Ja jakby mówiłam zawsze, że mój punkt odniesienia to było Kuala Lumpur i tam było o wiele taniej. Natomiast tutaj właśnie dużo jest takich ofert, które są wliczone w cenę. Na przykład to miejsce w Finns Recreation Club, które odwiedziliśmy, no to tam jeszcze nawet siłownia była w cenie, więc to jest naprawdę moim zdaniem super opcja. Tomek zdecydował się na Dojo, czyli drugie miejsce, w którym byliśmy, to które tak bardzo mi się podobało. Pójdę go kiedyś odwiedzić, znaczy pójdę go odwiedzić. On sobie będzie pracował, no bo on jedzie na jakieś tam kon- kon- konkretne jakieś konferencje, żeby ogarniać. Natomiast jak on sobie popracuje, to ja może też podjadę na jakąś godzinkę czy dwie, żeby stamtąd trochę e, pomontować odcinki, czy nawet nagrać jakieś odcinki, zobaczymy. Podobno wieczorami jest tam bardzo, bardzo spokojnie, a to jest po prostu piękne miejsce, zresztą też w ogóle to jest tuż nad plażą, w sensie, że stamtąd można przejść na piechotę do plaży, która nazywa się Echo Beach. Ym, Sprawdzimy to jeszcze, ale wydaje mi się, że to jest jakieś sześć minut na piechotkę, może nawet pięć minut na piechotę, także naprawdę też fajnie lokalizacyjnie, więc po prostu, o wiem, będę mogła kiedyś pójść sobie na plażę z Aleksą, a potem y, przynieść mu croissanta na przykład. O, <laughs> ładne miejsce, naprawdę bardzo mi się tam podoba. Taki fajny dzisiaj, mam nadzieję, odcinek udało mi się nagrać. Ja jestem zadowolona, bo fajne miejsca, zobaczyłam fajne rozwiązania też architektoniczne oraz takie, jeżeli chodzi o wystrój wnętrz. I na dzisiaj to już jest wszystko. Ja powiem Wam, że byłam zmęczona, jak jeszcze jeździliśmy pomiędzy tymi miejscami. A teraz wróciłam do domu, trochę ochłonęłam, schłodziłam się, bo napiłam się jakichś takich chłodniejszych napojów. I teraz siadam do montowania tego odcinka i jeszcze nagrywam drugi odcinek na drugi kanał mój, na którym już dawno nic się nie pojawiało, ale czas to zmienić. E, już napisałam wczoraj scenariusz, ale wczoraj nie dałam rady nagrać tego odcinka, więc jeszcze dzisiaj będę nagrywać, ale on pewnie się pojawi w poniedziałek, tak przypuszczam. Yy, także kochani, życzę Wam miłego weekendu. Ja na weekend wyjeżdżam do Ubud. Yy, jeszcze nie znamy dokładnego planu wycieczki, ale ja wybieram miejsce, w którym się zatrzymamy. I Tomek nie będzie wiedział, gdzie się zatrzymujemy. Także nagram Wam i pokażę, postaram się znaleźć jakieś takie niekonwencjonalne rozwiązanie. Może jakiś domek na drzewie, albo może, nie wiem, jakiś domek gdzieś w dżungli. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ale chcę, żeby było trochę więcej przygód i chcę Wam pokazywać fajne rzeczy, bo ja też chcę sama odkrywać fajne rzeczy. Myślę, że oboje na tym skorzystamy. Życzę Wam miłego weekendu, udanego piątku. Dzięki wielkie, że ze mną byliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki i bye bye!
Ostatnio podoba mi się bardzo nagrywanie takich dodatkowych jeszcze ujęć po tym, jak skończymy nagrywać i powiem Wam, że Zosia jest dzisiaj w super humorku. Teraz na chwilkę sobie przysnęła, ale w ogóle jak wróciliśmy z jeżdżenia po mieście, to była taka kochana, w ogóle od razu do mnie podbiegła i my wjeżdżaliśmy właśnie tam przez bramę i Zosia w ogóle <laughs> była taka śmieszna, bo ona chciała do nas wystartować i się przywitać, ale my powiedzi- ja jej powiedziałam go inside, więc tam została. I tak, czekała tutaj, na tej przestrzeni, takim ala tarasiku powiedzmy. I już było widać, że tak chce do nas wystartować i tak zaczęła mrużyć oczka i tak się marszczyć, bo już chciała do nas podbiec i tylko tak ogonek chodził na boki. A Zosia w ogóle tak jak jest zadowolona i macha ogonkiem, to tak lata całe jej to ciałko na lewo, na prawo, na lewo, na prawo, co nie Zosia? <laughs> Teraz to już tak trochę wrzuciła na luz, już nie ma żadnych buntów, nie ma żadnego popisywania się na razie, ale jest oczywiście podgryzanie. No ale to już trudno. Taki zosiowy urok. <laughs> Jakie chude nóżki.